Witam Państwa serdecznie, z tej strony Adam Tomczyszyn, Porsche Interauto Sosnowiec, samochody Volkswagen. Dzisiaj z moim kolegą, tutaj, który siedzi po prawej stronie, z Krzysiem, moim dzielnym operatorem.
Witam wszystkich.
Chcemy Państwu pokazać pewną bardzo ciekawą funkcjonalność samochodów Volkswagena i tą funkcjonalnością jest AppConnect, czyli jest to możliwość połączenia smartfona z systemem radiowym. Wówczas to, co mamy jako aplikację uruchomioną w telefonie, możemy przerzucić bezpośrednio na ekran radia. Zaczyna się od tego, że sam interfejs połączenia jest bardzo przyjazny dla użytkownika. Nie potrzebujemy tutaj zbytnio angażować swojej uwagi, żeby wybrać pewną funkcję, która nas interesuje. A ta funkcja, która mnie najbardziej interesuje podczas jazdy i zapewne wszystkich użytkowników, którzy będą też tych funkcji szukać dla siebie, no to to są oczywiście mapy, tak? W zależności od tego, jaki mamy telefon i jaki, jaką aplikację obsługującą mapy w telefonie, bo oczywiście możemy tutaj używać telefonów z podznaku ugryzionego jabłuszka, możemy używać telefonów z systemem operacyjnym Android. W tym przypadku mamy bardzo popularne mapy Google. Jak Państwo widzą, totalnie tak jakbyśmy przerzucali sobie cały ekran smartfona na ekran radia. Wystarczy dodać tutaj lokalizację, dom. Ja,
Wyświetlam wyniki dla zapytania dom.
ja oczywiście domyślnie do domu będę próbował dotrzeć dzisiaj w walentynki. I nawigacja już prowadzi. I w tym momencie, co mi się podoba jako użytkownikowi? Podoba mi się to, że nawigacja jest automatycznie aktualizowana, czyli nie musimy tutaj bezpośredniej uwagi angażować w aktualizację oprogramowania i map. Druga sprawa jest taka, że wszystkie te punkty docelowe, które już sobie poustawialiśmy właśnie w telefonie, typu dom, praca, klienci, kontrahenci i tak dalej, są domyślnie zapisane i możemy sobie w domu ustawić plan podróży na dzień jutrzejszy, wejść rano do samochodu, podpiąć telefon i według tego planu tą podróż odbyć.
A powiedz mi, Adam, widzę, że teraz masz telefon podłączony przez kabel U S B. Czy jest możliwość podłączenia jakoś bezprzewodowo?
Jest możliwość połączenia bezprzewodowego, ale chodzi o sam telefon, tak? Jeśli...
Żeby mieć dostęp do Android Auto.
Dobrze, jeśli chodzi o AppConnecta, akurat w moim samochodzie jest AppConnect połączony kablem. To jest podstawowa, że tak powiem, opcja, ale również są dostępne rozszerzenia i możliwość jest podłączenia AppConnecta w sposób bezprzewodowy. I to występuje najczęściej w wyższych modelach typu Passat, Arteon i działa to równie dobrze i najczęściej jest połączone z indukcyjną ładowarką, czyli w tym momencie, no teraz akurat u nas w tym samochodzie ładuje nam się telefon przez kabel, a w, jeśli będziemy mieć AppConnecta bezprzewodowego, możemy sobie wrzucić też do konfiguratora ładowarkę indukcyjną i telefon odpoczy-, odpoczywa sobie w trakcie podróży tutaj na półeczce z dołu i, i, i się ładuje. Także też jest to bardzo fajna yy, zależność, jak już zaczynamy korzystać z Android Auto i podłączamy sobie ten telefon za każdym razem, kiedy do samochodu wsiądziemy, to ten telefon też się ładuje. A wiem, że to jest zawsze problem, szukamy tych ładowarek, gdzieś tam kable, yy, albo, albo ładowarka nie pasuje, albo ładowarka wolno ładuje, a tutaj mamy tak naprawdę trzy funkcje w jednym, bo yy, właśnie yy, mając podłączony telefon przez yy, kabel yy, do systemu, do, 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 do tutaj stacji radiowej, yy, mamy AppConnecta, mamy ładowanie tego telefonu i oprócz tego mamy również telefon, czyli możemy wykonywać swoje połączenia w trakcie, no oczywiście wykonywanie po, po, połączeń w trakcie jazdy, tak? Jeśli ktoś do nas zadzwoni, możemy odebrać ten telefon i odbyć rozmowę z, w, przez zestaw głośno mówiący. Także to też jest kolejna fajna funkcjonalność, którą, z której ja po prostu
Za trzy kilometry zjedź w prawo.
dziękuję bardzo, <laughs> z której ja po prostu korzystam. Nie wiem, pierwszy raz masz tutaj doświadczenie i styczność z, z taką, z taką opcją. Powiedz mi, jak odbierasz w ogóle tutaj ten wygląd Volkswagena, tak, jeśli chodzi o odpowiedź na zapotrzebowanie rynku.
No menu wydaje się dosyć intuicyjne, ekran jasny, także nie ma problemu z czytelnością, dosyć duże informacje w jasny i czytelny sposób są przedstawione i dodatkowo informacja głosowa, gdybyśmy się skupili za bardzo na jeździe, myślę, że też pomaga.
Tutaj jest możliwość ustawienia sobie właśnie głośności nawigacji, głośności multimediów. Właśnie też jeśli chodzi o multimedia, mamy tą możliwość uruchamiania przez AppConnecta swojej ulubionej muzyki, przez muzykę Play, podcasta, czy też bezpośrednio z pamięci telefonu możemy odtwarzać M P trzy. Też są aplikacje, których ja nie mam oczywiście w telefonie tutaj zainstalowanych, ale też korzystają Możemy z nich korzystać. Mówię o aplikacji na literę J, która informuje nas o aktualnej sytuacji na drodze. Osoby, które za, zastanawiają się nad konfiguracją swojego samochodu, warto, żeby zwróciły uwagę właśnie na tą funkcjonalność. Jest to niewielka dopłata do konfiguracji, a możemy sobie samochód tak naprawdę bazowo, bez nawigacji, wyposażyć właśnie w nawigację, która będzie nam pomagała w podróżach codziennych. Także tyle na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że materiał był ciekawy.
I do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia następnym razem.
Volkswagen.